Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale KrisssYT. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie ponownie Keno. Dzisiaj 10 zakładów, jedno losowanie, 3 liczby. Najbardziej prawdopodobna wersja, żeby wygrać, ponieważ już dwie liczby wygrywa. Za dwie liczby jest 4 zł, a za trzy liczby 18 zł. Ja wysłałem 10 zakładów za łączną kwotę 20 zł, czyli zobaczymy, czy w ogóle da się to odzyskać. Łapki i komentarze mile widziane. Zapraszam również na live'y, a dzisiaj coś dla miłośników Keno. Jeden kuponik. Zapraszam do oglądania. Dobrze, w takim układzie losowanie 1190. I tak, szukamy 25. Mamy 25, 28 jest i 63 nie ma. Pierwsze 4 złote. Pierwsze 4 złote w pierwszym zakładzie. Dobrze. Zakład numer 2. Siódemka. Nie ma siódemki. 31 nie ma. I 45 nie ma. Czyli w drugim zakładzie jest pusto. Zakład numer 3. Szesnastki nie ma. 33 nie ma. I 47 nie ma. No to nic. Zakład numer 4, 25 jest, 31 nie ma i 39 jest. Druga wygrana. Mamy kolejne 4 złote. Zakład numer 5, 11 nie ma, 24 nie ma, 32 nie ma. Zakład numer 6, 12 jest, 38 jest i 63 nie ma. Moi drodzy, kolejne 4 złote i zostały jeszcze 4 zakłady. Zobaczymy, co będzie dalej. Szesnastka nie ma, 48 nie ma. I co dalej? 69 nie ma. Zakład numer 8, ósemki nie mamy, 23 nie ma, 36 nie ma. Przedostatni zakład, 35 jest, 47 nie ma, 58 nie ma. No niestety. I ostatni zakład, 17 nie ma, 28 jest i 29 nie ma. Moi drodzy, podsumowanie. 3 zakłady wygrane i trafiło się 12 zł. Także odzyskane 12 zł, stracone 8. No ale test na 3 liczby wykonany. Także sami widzicie, jak to jest z tym Keno. Zapraszam na kolejne filmy i pozdrawiam serdecznie.